Dzisiaj przyszła paczka z moimi zakupami ze Skarbnicy Pomysłów. I nie wiem, gdzie ja to pomieszczę, ale jakoś dam radę. Bazy albumowe z wycinanki. Baza albumowa Twoja tekturka. Baza albumowa Twoja tekturka. Baza albumowa Artisco. Tagowa. I papiery. Mnóstwo, mnóstwo papierów. Duże, małe bloczki, całe kolekcje, pojedyncze sztuki. Papiery, papiery i jeszcze więcej papierów. Kawowe historie z magicznej kartki. Poezja serca z magicznej kartki. Mały bloczek. To starsza kolekcja. O, już pora pomyśleć o kartkach na zimę świątecznych. Szybko ten rok nam zleci siedzeniem w domu. Puszysta zima z magicznej kartki. Piękne pastelowe kolory na fajne albumy lub karteczki. Coś śnieżnego w bardziej intensywnych barwach. Granaty bordeaux oraz kremowe, takie bardziej intensywne, niepastelowe kolory. Tutaj tekturki ze Snip Artu, już zimowe, też idealne do albumu oraz na kartki. Papier czerpany. Papier czerpany, mój ulubiony papier czerpany do robienia kwiatków. Papier czerpany morwowy, różowy. Powiem szczerze, że nie używam jeszcze tego papieru, więc to będzie mój pierwszy raz, żeby go użyć. Wzięłam sobie 5 arkuszy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie jest taki bardzo miękki, bardzo cienki. Mam nadzieję, że będzie mi się z nim dobrze pracować. Papier czerpany biały, papier czerpany szary, papier czerpany czerwony tłoczony, idealny na ponsetię, na kwiatki na Boże Narodzenie. Biały tłoczony, 150. Jeden z moich ulubionych papierów. Motylki. Motylki z Altair Art, motylki, motylki do wycinania. Ten papier sobie zamówiłam pod album, ponieważ mam takie fajne futerko czerwono-czarne i ten czerwono-czarny papier będzie mi idealnie pasował do tego albumu. To jest papier ze Skarbnicy Pomysłów Letnia Noc. On jest jednostronny, czerwony w czarne kropeczki.
Muszę sobie zrobić więcej miejsca. To z tej samej kolekcji papier z Letnia Noc ze Skarbnicy Pomysłów. Czarny, biały z czarnymi zawijaskami, listkami oraz różowe kwiatki, które można spotkać w kolekcji Szary Świt ze Skarbnicy Pomysłów lub z Aurory z Altair Art. Ten jest też Letnia Noc, numerek 02. Biały z czarnymi listkami oraz czerwone kwiatki i zielone motylki. Bardzo, bardzo elegancki, super papier. Tutaj mam na prace komunijne, które mam nadzieję niedługo się pojawią. Przerwa jest, troszkę robię, ale mam zamiar robić więcej. To jest idealne do boksów. Od razu kwadraciki gotowe, udekorowane z kielichem i z hostią. To jest też ze Skarbnicy Pomysłów, Piękne chwile komunia. To jest magiczna kartka Dziecięca Kraina. Piękny pastelowy, kwiatowy czar z magicznej kartki. Piękne, piękne ukwiecone kolekcje. To już jest Altair Art Ever and Always, różowy arkusz. Ten jest różowy. Tamten był pink, ten jest rose. Ecru. Fajny, bo jest z jednej strony jest kropeczki, a w drugiej strony ma kwiatuszki z serwetkami. Super idealny. Body and Soul 03. Nutki, szare nutki z różami, też idealny na kartki takie kobiece. Ever and Always Blue. Kropeczki, nutki i różyczki. Pomieszane mam te arkusze, ponieważ paczka przyszła 5 minut przed tym, jak musiałam pójść do pracy, więc dzieciaki się już nią zajęły i mi pomieszały wszystkie papiery. Body and Soul, tutaj jest Made of Stars. O, super jest ten papier jest bardzo, bardzo fajny. Kosmiczny. Tutaj jest, o, nowość. Nowość, miałam nowość zostawić na końcu. Na koniec nowość. Najnowsza kolekcja z Altair Art z alicornami. Muszę się tylko słowa nauczyć. Jak moje dziewczyny zobaczyły tego alicorna, to jest ten konik z rogiem oraz ze skrzydłami, czyli połączenie Pegasusa z Jednorożcem. To o, Alicorn. Dla mnie nowość, a dla nich norma. Więc albo trzeba zacząć więcej bajek oglądać. Więc tu mam najnowsze kolekcje. Jeszcze o, bloczek 20 na 20. On the Wings of the Rainbow. To jest bloczek 20 na 20. Dodatki. Piękne, piękne, piękne papiery. I przyznam się szczerze, że jeden już pocięłam, już jest kartka powstaje, ponieważ córka idzie jutro na urodziny do koleżanki, więc kartka już powstaje z tej właśnie kolekcji. Piękne. Z jednej strony są jednolite, a z drugiej strony są piękne wzory. Papiery są podwójne i uniwersalne i dla malutkich dziewczynek oraz dla starszych dziewczynek, naszych księżniczek. Cudowna, cudowna, pastelowa, piękne kolory. Po prostu już się nie mogę doczekać, aż zrobię z niej album. Bo jak mówiłam na początku, mam straszny teraz bardzo robię dużo albumów. Coś mi naleciało. Przestałam robić kartki i robię albumy. Tutaj są dodatki do wycinania z kolekcji Of the Wings of the Rainbow. Dodatki, dodatki, rameczki, o. Cudowne rameczki. Napisy po angielsku. Best friends forever, always be yourself. Awesome, today is awesome. Love life, you and me. Yes, I can. Shine like a diamond. Fairy tale, believe in unicorns, believe in magic. Tagi. Tagi czyste oraz z drugiej strony wróżka oraz zamek i kwiatuszkowe tagi. Tutaj kwiatuszki do wycinania. Fajne na kartki typu pop-up, bo wtedy płaskie można złożyć, a jak się rozłoży, będą fajnie, fajnie wyglądały. Listki, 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 bardzo dużo. W tej kolekcji jest bardzo, bardzo dużo listków do wycinania. Tam były różowe kwiatuszki, tutaj są niebieskie kwiatuszki. O, i chmurki, o, chmurek nie widziałam, super. Motylki, Jezus, jakie piękne. Uwielbiam motylki z Altair Art, po prostu są cudowne. Wszystkie kolory, wszystkie motylki, ja was po prostu uwielbiam. O, jakie piękne.
Serduszka. Następny arkusz do wycinania. Tutaj już widzę, że są jednorożce. Jednorożce, wróżki oraz tęcze ze skrzydłami i motylki, więcej motylków. Tutaj są wianuszki i kwiatuszki i listeczki do wycinania. I serduszka na zielonym tle. Tutaj są takie tagi do wycinania. Też piękne. Idealnie jest super, jest ta kolekcja, kolory są fantastyczne. Następny kremowy w serduszka. Następny arkusz do wycinania. Bardziej już dziecięcy, bo są wózeczki i jest wózeczek z unicornem, z jednorożcem. Chmurki z drugiej strony. Tutaj mamy okienka. Okienka, rameczki. Z drugiej strony puste rameczki. Tutaj są tagi z napisami, tag kwiatowy, wianuszek do wycinania, listki, kwiatki z drugiej strony. Jaki piękny różowy. Jest taki wzór. Tutaj więcej rameczek do wycinania, już nie gołe, tylko z torcikiem lub z kwiatuszkiem. Torcik, konik i listeczki. O, jakie piękne listeczki, cudowne listeczki. Dużo do wycinania, dużo do wycinania będzie rzeczy. Tutaj jest mały bloczek i następny arkusz do wycinania. O, jaka piękna zieleń. Cudowny kolor. I teraz tutaj jest coś fajnego, co właśnie zaraz mam zamiar użyć w mojej pracy. Koperty do wycinania. To koperty do sklejenia, super, od razu ozdobione. Więc za parę dni pojawi się inspiracja na blogu Skarbnicy z pracą, którą właśnie wykonam dzisiaj i w której użyję właśnie najnowszą kolekcję On the Wings of the Rainbow. Tutaj są te koperty i duża kolekcja. Ona wygląda identycznie jak ta, którą pokazywałam 20 na 20. Następnie, co ja tu zakupiłam sobie? Stworzone z miłości magiczna kartka, najnowsza kolekcja dziecięca. Ja sobie wybrałam arkusze z różyczkami na moje prace 3D. Są fajnie jednolite i będą mi pasowały do moich projektów 3D. Tutaj jest cała kolekcja stworzone z miłości. Dziecięca kolekcja. Dziecięca kolekcja. Papiery są jednostronne, więc nie trzeba się zastanawiać, którą stronę użyć. Dużo dodatków do wycinania. Piękne, piękne dziecięce. Jeżeli w sumie można też sobie odciąć tą część i wtedy nie będzie dziecięca, tylko będzie kwiatowa.
Super jest ta kolekcja. Też pewnie zrobię z niej jakiś dziecięcy albumik. Idealnie się nadaje na album. Idealnie się nadaje na album. O, dla bliźniaków. Tutaj są kropeczki takie fajne, pastelowe, rozmazane jak akwarela. I te różyczki. Tu sweterek dziergany na drutach. Ups, zaraz mi wszystko spadnie. Piękne pastelowe wzory. I dla chłopca, i dla dziewczynki, i napisy. Dużo napisów właśnie na album. Bardzo dużo, bardzo dużo napisów na ciążowy album i potem dla dziecka, jak już się urodzi, czyli dla mamy i dla dzidziusia. Oraz dodatki do wycinania, które można samemu sobie po prostu wypełnić, wypisać. Więcej dodatków do wycinania. Wersja dziewczęca, tutaj wersja dla chłopca. I następne papiery z Altair Art Ever Dream, starsze kolekcje z Ever Always Pastel. Czasami mi brakuje danego papieru, więc już wolę mieć pod dostatkiem. Pod dostatkiem. Ania się postarała. I mam teraz tego tak dużo, że na pewno mi nie zabraknie do jesieni papierów. Co ja jeszcze? Jeszcze jedna kolekcja. Co ja sobie tu jeszcze? Dodatki. A, listeczki, listeczki. Więcej listeczków. Super listeczki. Jakie piękne. I jeszcze listeczki, rameczki. Dokupiłam sobie, ponieważ chcę zrobić taki dość spory album, więc tych rameczek będę używać dość dużo. I wykrojniki. Co jeszcze sobie kupiłam? Wykrojniki. Najnowsze wykrojniki z Craft Passion. Broderek. Wykrojniki kwiatowe. Fajne, duże kwiatuszki oraz listeczki. Też fajne listki duże. Napisy, małe bloczki. No teraz muszę to gdzieś pochować. Ale cieszę się jak dziecku z moich zakupów, z tego, co dostałam od Ani w ramach DT. I do zobaczenia wkrótce.